Witam Was w kolejnym filmiku i dzisiaj przyszła do mnie paczka i pomyślałam, że nagram unboxing, ponieważ jest to paczka ze sklepu internetowego Flowerfish. Zamówiłam tam żywe zwierzaki, tak, do mojego akwarium. Zamówiłam dwa ślimaki. Oprócz tego zamówiłam jeszcze roślinkę, nie, chyba dwie roślinki i coś tam jeszcze, więc ogólnie unboxing będzie paczki, ale głównie ślimaków. Nazwy ślimaków napiszę Wam, myślę, że tutaj, bo chyba ich potoczna nazwa, albo tak jak przynajmniej na nie się mówi, to jest ślimak Herkules, ale dokładną nazwę Wam napiszę tutaj, ponieważ zapomniałam w tym momencie. Już biorę się za otwieranie. No i tu mamy jakąś torbę, a to jest styropianowa paczka, dlatego że są żywe zwierzaki. Zaraz ją wyciągnę. I jeszcze paczka jest owinięty ten styropian folią, więc też zdejmę z tego folię. Wszystko jest naprawdę bardzo dobrze zabezpieczone. Już otwieram. I tak, na początku oprócz zwierzaków jeszcze zamówiłam czyścik do akwarium. Tu jest folia zabezpieczająca w ogóle całe zamówienie, ale myślę, że głównie zwierzaki. Roślinka, którą zamówiłam. Też jeżeli nie zapomnę, to Wam tutaj dam nazwę roślinki, napiszę. I tu mamy też roślinki. Drugą roślinkę, jaką zamówiłam, a właściwie dwie, bo tu oprócz tego jeszcze mamy gałązetkę. Więc tu mam dwie roślinki. To jest anubias. Tak, to jest anubias, a to jest gałązetka. Tej nazwy Wam tu gdzieś napiszę. No i razem mam trzy roślinki.
Woda nie do użytku, więc w sumie nie wiem za bardzo, do czego to służy. Całe zamówienie mnie kosztowało 125 zł. No i oczywiście najważniejsze, no to pokażę Wam moje zwierzaki. Mam je tutaj. Z której strony będą bardziej widoczne. To jest jeden ślimaczek i drugi tam jest. W każdym bądź razie są dwa, tak jak zamawiałam. I to jest wszystko, co zamówiłam. Ślimaczki będę najpierw im zrobię taką aklimatyzację, a później już je wrzucę do akwarium. I tak wyglądają już moje ślimaki po wyjęciu z worka. A teraz przechodzą aklimatyzację w tym pudełku. Tutaj mają część wody z akwarium, część wody tą, w której byli. No i chwilę tutaj będą, później je przełożę do akwarium. Jeżeli ten filmik Wam się podobał, zostawcie łapki w górę i do zobaczenia w kolejnych filmach.